No witam serdecznie, witam serdecznie. No to się stało, no to się stało, tak? To co było mówione wcześniej mówiłem na którymś swoim filmiku na temat tego PunchDown, na temat Walusia, tak? No stało się jak się stało. Stała się bardzo przykra sytuacja. No niestety, ale Waluś zmarł. Mm. Tak szpital podał informację, że Waluś zmarł i to jest potwierdzone info. Zmarł po ciężkim nokaucie na PunchDown. Był dobry, był to strongman oczywiście. Czy powinni zakazać tego punchdownu? Według mnie tak. Bo to jest dość taki otwarty sport i, i niebezpieczny sport jest to. Zapraszam Cię na stronę ksenezmy kropka com i tam jest y, głosowanie, tak? Zagłosuj sobie za darmo. Y, czy jesteś za tym, żeby zamknęli tą federację PunchDown? Y, ja jestem za. Y, tam były spekulacje, że tam karetki niby nie było, a karetka była. Y, później się okazało. I, ale mimo wszystko to jest sport brutalny i bardzo niebezpieczny. No nic, stało się jak stało, się nie stanie, tak? Jesteś za tym, zagłosuj. I zapraszam Cię do następnego nagrania. Napisz w komentarzu, co o tym myślisz, o tym wszystkim, co się stało, tak, że Waluś nie żyje. No ale słuchajcie, drugą sprawą wiedzieliśmy, tak, każdy wiedział, kto podpisuje taki kontrakt, że... Ale że to jest sport.